Pośmiertny awans do stopnia podporucznika nadał dziś prezydent Andrzej Duda czterem żołnierzom niezłomnym z północnego Mazowsza z patrolu Narodowego Zjednoczenia Wojskowego dowodzonego przez Ildefonsa Żbikowskiego, pseudonim Tygrys. Walczyli oni z władzą komunistyczną w oddziale słynnego Mieczysława Dziemieszkiewicza, pseudonim Rój.
Pośmiertne awanse otrzymali Bronisław Gniazdowski, pseudonim Mazur, Henryk Niedziałkowski, pseudonim Huragan, Józef Niski, pseudonim Brzoza i Ildefons Żbikowski, pseudonim Tygrys. Dla ich bliskich to rehabilitacja poległych i ich rodzin, których dotknęły komunistyczne represje.
Dla mnie odebranie tego patentu było wielkim wzruszeniem dla mnie i dla mojej całej rodziny.
Jest to dla nas wielki zaszczyt, że został uhonorowany jego cały trud włożony w walkę z komunistami.
Nadanie im awansu to jest taki symbol, że państwo polskie się o nich upomniało, że państwo polskie o nich pamięta.
Awansowani żołnierze z patrolu Tygrysa zginęli w 1951 roku w starciu z przeważającymi siłami komunistycznej bezpieki w Osyskach w gminie Opinogóra Górna.
Mianowanie do stopnia podporucznika żołnierzy wyklętych to uhonorowanie ich służby, ale też wdzięczność dla ich rodzin.
Uważam, że takim historycznym obowiązkiem samorządowca moim było złożenie wniosku o ich pośmiertny awans.
To już trzeci patrol z oddziału Roja, którego żołnierze zostali pośmiertnie awansowani na pierwsze stopnie oficerskie. Oryginały patentów otrzymali krewni, kopie natomiast zostaną umieszczone na honorowym miejscu w Izbie Tradycji 5. Mazowieckiej Brygady Obrony Terytorialnej.